Pasterzem, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Usiądźmy, aby słuchać Słowa Bożego. Ta niedziela jest także nazwana Niedzielą Dobrego Pasterza, a więc w sposób szczególny zwracamy uwagę na to, że Jezus Chrystus jest naszym dobrym pasterzem i to On posyła tych, którzy w Jego imię głoszą dobrą nowinę, w Jego imię głoszą zbawienie. I także ten opis z Księgi Dziejów Apostolskich nam przypomina o tym, jak to było na samym początku. W czasie wyznania wiary mówimy: wierzę w apostolski Kościół. Co to znaczy? To znaczy, że wierzę w ten Kościół, który założyli, który założył Jezus Chrystus i kontynuowali apostołowie. Jak to robili? Między innymi w dzisiejszym pierwszym czytaniu będziemy o tym słyszeć.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. W owym czasie Paweł i Barnaba, przeszedłszy przez Pergę, dotarli do Antiochii, Antiochii Pizydyjskiej. Weszli w dzień szabatu do synagogi i usiedli. A wielu Żydów i pobożnych prozelitów towarzyszyło Pawłowi i Barnabie, którzy rozmawiali, w rozmowie starali się zachęcić ich do wytrwania w łasce Boga. W następny szabat zebrało się niemal całe miasto, aby słuchać Słowa Bożego. Gdy Żydzi zobaczyli tłumy, ogarnęła ich zazdrość i bluźniąc sprzeciwiali się temu, co mówił Paweł. Wtedy Paweł i Barnaba powiedzieli odważnie: należało głosić Słowo Boże najpierw wam. Skoro jednak odrzucacie je i sami uznajecie się za niegodnych życia wiecznego, zwracamy się do pogan. Tak bowiem nakazał nam Pan: Ustanowiłem cię światłością dla pogan, abyś był zbawieniem aż po krańce ziemi. Poganie, słysząc to, radowali się i wielbili Słowo Pańskie, a wszyscy, przeznaczeni do życia wiecznego, uwierzyli. Słowo Pańskie szerzyło się na cały kraj. Ale Żydzi podburzyli pobożne, a wpływowe niewiasty i znaczniejszych obywateli. Wzniecili prześladowanie Pawła i Barnaby i wyrzucili ich ze swoich granic. A oni, strząsnąwszy na, na nich pył z nóg, przyszli do Ikonium. A uczniowie byli pełni wesela i Ducha Świętego. Oto Słowo Boże.
My ludem Pana i Jego owcami.
My ludem Pana i Jego owcami. Służcie Panu z weselem, stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On sam nas stworzył, jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. My ludem Pana i Jego owcami. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię. Albowiem Pan jest dobry i Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. My ludem Pana i Jego owcami.
Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, ujrzałem, a oto wielki tłum, którego nie mógł nikt policzyć, z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków, stojący przed tronem i przed barankiem. Odziani są w białe szaty, a w ręku ich palmy. I rzekł do mnie jeden ze starców, to ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty i w krwi baranka je wybielili. Dlatego są przed tronem Boga i w Jego świątyni cześć Mu oddają we dnie i w nocy. A zasiadający na tronie rozciągnie namiot ponad nimi. Nie będą już łaknąć, ani nie będą już pragnąć. I nie porazi ich słońca ani żaden upał, bo pas ich będzie baranek, który jest pośrodku tronu i poprowadzi ich do źródeł wód życia. I każdą łzę otrze Bóg z ich oczu. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Opowiadał kiedyś jeden z przewodników po Ziemi Świętej, że mieli taką sytuację, jechali autobusem. W pewnym momencie przed autobusem była jedna grupa, to było w Ziemi Świętej, jedna grupa owieczek ze swoim pasterzem i do tej drugiej grupy podchodził drugi pasterz. No i ciekawe, że ci pasterze spotkali się na chwilę i potem po prostu poszli w dwie różne strony. No i ten właśnie przewodnik, który mówi, tak się zastanawiał, które owce będą wiedzieć, gdzie mają iść. No bo to jest pasterz i to jest pasterz. I okazało się, że w ogóle nie było żadnego problemu. Owce poszły za swoim pasterzem. I ten obraz z Ziemi Świętej Pan Jezus przyniósł do dzisiejszej Ewangelii. To jest właśnie ten obraz. Bo Pan Jezus był w tamtym środowisku, to w tamtym środowisku się wychowywał i to widział. I widział, że te owce znały głos pasterza i nie pomyliły, nie pomyliły pasterzy. Dlaczego Pan Jezus dzisiaj w niedzielę Dobrego Pasterza chce nam o tym przypomnieć? Przede wszystkim chce przypomnieć o tym, żebyśmy wiedzieli, kogo słuchać. Bo to tak bardzo jest ważne, istotne, abyśmy wiedzieli, kogo słuchać. Pan, Pan Bóg w Starym Testamencie mówił: słuchaj Izraelu, czyli słuchaj. To jest bardzo ważne, ponieważ w dzisiejszym świecie bardzo często albo nie lubimy słuchać, albo nie chcemy słuchać. Opowiadają o świętym Janem Pawle drugim, że to, co on miał cudownego, to właśnie to, że on chciał i umiał słuchać. Zacznijmy od słowa chcieć. Czy ja chcę słuchać i kogo chcę słuchać? Bo wiemy doskonale, że można słuchać rozmaitych ludzi, można słuchać rozmaitych stacji, można słuchać. Tylko czy ja wiem, czy ja chcę, czy ja nie chcę słuchać? Teraz wielu ludzi myśli sobie tak, że jeżeli ja będę słuchał, to ja od razu muszę to zastosować. Otóż pamiętajmy, że moja decyzja na to, że chcę słuchać tę osobę czy inną, nie oznacza, że ja tę osobę od razu przyjmuję do swojego serca, bo ja mogę słuchać rozmaitych ludzi. Tak było w seminarium duchownym, kiedy ja wchodziłem, nie wiem jak jest w tej chwili, bo to już parę, ponad trzydzieści parę lat, gdzie kiedy ksiądz profesor mówi, między innymi studiując historię filozofii, mówi, musicie posłuchać różnych filoz- ter- tych filozoficznych teorii. Po co? Po to, żebyście wiedzieli, kogo chcecie słuchać. I dlatego też jak czasami się bardzo śmiałem z tego, jak mówili, że was w seminarium to tak indoktrynowano. Wręcz przeciwnie.
Pokazywano nam szerokie spektrum. Możecie sobie wybrać rozmaitą filozofię. Historia filozofii opowiadana między innymi przez księdza profesora Tischnera, którego miałem jako ucznia, jako, przepraszam, profesora, który między innymi pokazywał nam właśnie to całe szerokie spektrum. Możesz sobie wybrać. To nie jest tak, że ty do zbawienia musisz być księdzem. Poznaj, żebyś wiedział, kogo chcesz potem słuchać. Bo możesz słuchać, słyszeć, ale tego nie wykonywać. I teraz, jeżeli znajdziesz kogoś, kogo nie tylko chcesz słuchać, ale którego chcesz słyszeć, to wtedy idziesz, jak się to mówi, jak w dym. I tym pasterzem jedynym, któremu ja zaufałem i do którego zachęcam was nieustannie, stając tutaj jako kapłan, to jest właśnie Jezus Chrystus. Jego ja chciałem kiedyś usłyszeć i słucham i staram się słuchać. Lepiej, gorzej, tego jest sakrament pokuty. Ale zachęcam was do tego, żebyście słyszeli głos tego, który daje zbawienie. Bo to jest bardzo ważne, bo jest wielu ludzi, którzy chcą nas pobawić, ale nie dają zbawienia. I oczywiście, że możemy pójść na koncert muzyki nawet pobożnej, możemy pójść na koncert muzyki poważnej, jak i nawet rozrywkowej i słyszeć wielu rzeczy. Ale żebyśmy wiedzieli i nie zapomnieli tego głosu, który mówi o zbawieniu. Dlaczego jesteście dzisiaj tutaj? Przecież tak naprawdę nie chcecie się pobawić. Nawet ci, którzy przyszli tutaj ze względu na festiwal Roberta Schumana, twórcy, jednego z twórcy Unii Europejskiej, przyszli, no właśnie, przecież nie przyszli dla towarzystwa, tylko przyszli, by słuchać zbawienia. Owszem, to zbawienie idzie przez ziemię. Między innymi idzie przez naszą ojczyznę, idzie także poprzez wspólnotę narodów, jaką jest na przykład wspólnota europejska. Ale to wszystko powinno dla nas, ludzi wiary, być skierowane, czy to mnie zbawi? Czy ta demokracja na przykład mnie zbawi? Czy ta forma demokracji mnie zbawi? Czy coś innego może mnie zbawi? I dobrze jest zadać sobie to proste pytanie. Jak człowiek będzie słuchał tego, który jest prawdziwym pasterzem, to się nie pomyli. I nie bójmy się tego. Dlatego zachęcam do tego, byśmy, tak jak dzisiaj będziemy właśnie uczestniczyć także w sakramencie Chrztu Świętego. Taka może skromna ta, ta nasza chrzcielnica na razie, dopóki jeszcze większej nie wybudujemy. Ona nam przypomina, że tu jest nasze źródło. Źródło jest w czym? Wyrzekam się zła i wyznaję wiarę w Boga.
To jest moje źródło. I z tego źródła, które powinno być cały czas źródłem czego? Miłości. Tej codziennej i tej może takiej wielkiej od czasu do czasu. Przy tej chrzcielnicy w Wielką Sobotę na nowo odnowia, odnawialiśmy przymierze z Panem Jezusem. Skromna chrzcielnica nie jest istotna w formie, ale jak wielkie rzeczy mogą dokonywać się właśnie przy chrzcielnicy. Każdy z nas był gdzieś kiedyś przy tej chrzcielnicy, jakiejś większej miejscowości, mniejszej. Czy ta chrzcielnica dla ciebie coś znaczy, czy nie? Dla Roberta Schumana ta chrzcielnica, bo wiedział, że, bo był człowiekiem wiary, zresztą toczy się jego proces kanoniz- beatyfikacyjny, dla niego chrześcijaństwo to było nie tylko to, co on mówił do Pana Boga w swojej osobistej modlitwie. Wiedział i chciał, żeby jak najwięcej ludzi zorganizować do czego? No nie do siebie, nie tylko do tego, żeby było sprawne państwo, ale do tego, żeby było jak najwięcej miłości tutaj na ziemi. I to była główna przesłanka i niech ta główna przesłanka nam przypomni właśnie to, co jest istotne w naszym życiu. Co jest istotne? Czy to będzie w Unii Europejskiej, czy to będzie w Polsce, czy w moim osobistym życiu. Co jest istotne? Bo jeśli ja sobie zadam pytanie, to wierzę w to, że jako człowiek wiary znajdę prawdziwą odpowiedź. U kogo? U tego, który jest dobrym pasterzem. Niech Matka Najświętsza, Królowa Polski, będzie także naszą, naszym wsparciem, kiedy będziemy mieli wątpliwości, by ona nas poprowadziła do jedynego dobrego pasterza, który daje nam zbawienie, Boga Jezusa Chrystusa, który umarł za nas, zmartwychwstał i żyje. Powstańmy. Módlmy się teraz do Boga Wszechmogącego, powierzając Mu wszystkie nasze intencje, prośby. Módlmy się, Ojciec Święty prosił, abyśmy w